Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować super przeglądarkę Tor, dzięki której wejdziemy sobie do Dark Webu. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Do wejścia na Dark Web będzie nam potrzebny Tor. No to wybieramy sobie naszego Tora, oczywiście link jest tutaj. Klikamy na Windowsy, jak już posiadamy Windowsa, możemy sobie wybrać Maca, Linuxa bądź Androida. iOSa tutaj nie widzę, oprócz macOSa tylko. Dobra, klikamy pobierz, zapisz, zapisz i nam się pobiera. W międzyczasie omówimy sobie, co to jest Dark Web. Dark Web jest to sieć, która nie jest ogólnie dostępna przez zwykłą przeglądarkę, jedynie przez specjalne przeglądarki, właśnie taką, jaką my instalujemy, oraz specjalne linki kończące się na .onion. Oczywiście dzięki tej przeglądarce możemy bezpośrednio korzystać ze wszystkich linków typu com, .pl, jednak ona wyróżnia się tym, że możemy wejść na linki onion. Przykładowym linkiem będzie na przykład ten. Jak widzicie, tutaj nam ten link nie działa. O, nie zamknąłem sobie tego. Już zamykam wyjście. Tutaj normalnie z tej nie skorzystamy z tego linku. Jest to link do Facebooka, który jest dostępny właśnie na adresie onion. Dobra, jak widzicie, nam się już tutaj zainstalowało. Super. Uruchamiamy naszego Tora w takim razie. Nasz Tor się już uruchamia. Teraz klikamy połącz i czekamy, aż nam się odpali. Za pierwszym razem miałem jakiegoś takiego laga łapie, szczerze mówiąc. Chyba będę musiał jeszcze raz od nowa odtworzyć. Jak widzicie, tutaj jest łączenie. Aż nam się połączy. Dobra, połączyło się. Następnie wchodzimy w jakiegoś linka onion. Oczywiście takie przyjazne, że tak powiem w cudzysłowie, przyjazne linki ja wam oczywiście udostępnię. Między innymi do Facebooka, Protona, nie Protona. I jak widzicie, nam już tutaj się ładnie załadowało. Jak widzicie, mamy Facebooka. Mimo że tutaj nam nie działał. Dlaczego? Bo to jest właśnie specjalna przeglądarka do korzystania z linków Onion. Naprawdę przyjemna opcja. Szybki poradnik, pokazałem Wam, jak to działa. Dodatkowo możemy sobie znaleźć na przykład Proton. Proton.
Jak widzicie, też jest tutaj możliwość. Jak widzicie, nie wejdziemy normalnie. Musimy sobie wejść na Oniona. Proton to jest poczta. Nasza poczta prosta do poczta elektroniczna, dostępna też na adresie Onion. Jak widzicie, nam tutaj fajnie śmiga, też się ładuje. I welcome to better internet where privacy and freedom come first. No super. Mamy VPN-a, dyski, maile, nie maile, wszystko jest dostępne, możemy sobie wejść, korzystać normalnie. Get Proton VPN 30 dni darmówki jest, też możemy skorzystać sobie. Także to nie jest problem, wszystko działa. Proton charakteryzuje się tym, że nie potrzeba nam żadnych danych do założenia konta, dlatego jest to mega przyjemne. Jest to bodajże szwajcarska firma, no i dobrze pamiętam. Facebook wiadomo też jest od Mety, jednak on tutaj wyróżnia się tym, że na Onion może wejść każdy użytkownik dark webu, bez względu na to, w jakim kraju jest, nawet w takim, gdzie Onion jest, gdzie Facebook jest po prostu zakazany, bądź nie ma możliwości po prostu korzystania z niego. Dzięki temu właśnie stworzono tą przeglądarkę i właśnie dzięki temu stworzono też Facebooka na Onionie. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Nadmienię tylko, że jest to w formie edukacyjnej. W żaden sposób nie polecam wchodzić na zakazane strony, które są dostępne w linkach Onion. Jest masę wiele fajnych stron, dzięki których możecie sobie korzystać swobodnie w internecie. Jakiś SkyHub na przykład, który udostępnia prace naukowe wielu genialnych ludzi. Jest wiele stron dotyczących zabezpieczeń w internecie, bądź forów też związanych z informatyką. Są też serwisy, które umożliwiają nam korzystanie z oglądanie, czytanie newsów, które nie są przychylne głowie państwa na przykład, bądź po prostu są typowo krytyczne, w sensie, że krytyka głowy państwa jakiegoś, tam też można to znaleźć. Dzięki temu stworzono właśnie też takie strony, żeby się jakoś chronić przed tym, żeby nie zostać ukaranym za mówienie prawdziwych, aczkolwiek niewygodnych rzeczy dla państwa.
Także polecam korzystać też z głową. To jest najważniejsze, żeby korzystać z głową, nie wchodzić na żadne nieznane ci linki, bądź które nie są sprawdzone przez innych użytkowników, którzy się już po prostu na tym znają. Także po prostu z głową korzystajcie z tych możliwości naszego Tora. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek Ci się podobał, zapraszam do zapoznania się z moim Discordem, gdzie macie możliwość poznania wielu fajnych internetowych sztuczek bądź jakichś typowo poradników, gdzie będą oczywiście udostępniane, bo serwer jest, no można powiedzieć, ogólnie dostępny jest od jakiegoś czasu, od krótkiego czasu, więc polecam dołączyć. Jeśli Wam się poradnik podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, a ja się kłaniam po same kule. Trzymajcie się. Pa, pa.